Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta i widzimy się standardowo na Skyblocku na serwerze hotchlopaczki.eu. I dzisiaj kontynuujemy, jak w poprzednim odcinku i jak w poprzednim, kontynuujemy budowę kaktusiarki. Poza odcinkiem dokończyłem całą tą drugą stronę, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, że to dokończę. Wygląda to w ten sposób, wygląda to naprawdę fajnie, bardzo fajnie, jestem naprawdę zadowolony z tego, jak to wyszło. I zrobiłem coś innego. Po tytule już pewnie wnioskujecie, że coś na pewno ciekawego. Nirrer spowodował, że zbudowałem tu takie coś. Dlaczego ogólnie takie coś tu zbudowałem, już wam tłumaczę. Jak widzicie, to są takie jakby ala płotki, takie rusztowanie, które powinno oświetlać te drzewka. A dlaczego? Jak oglądaliście poprzedni odcinek, przyszedł do mnie Nirrer i zaczął mi na czacie pisać, że niby będą mi się tu moby respić i w ogóle, że za ciemno jest. No i tak teoretycznie ja jak budowałem to wszystko, to jakby o tym w ogóle nie pomyślałem, że tu będzie ciemno, nie? Miałem wyrąbane, nie wiem czemu, ale miałem wyrąbane. No i tak przeskoczył mi tryb i jakoś, no dobra, Nirrer napisał w sumie, że tu za ciemno, no to dobra, faktycznie trzeba było to oświetlić, żeby te moby się nie respiły, nie? No i zrobiłem tą jedną stronę. Siedziałem naprawdę kilka godzin, żeby zbudować to w ten sposób, bo tu naprawdę musiałem te płotki robić od jednej strony do tej drugiej i robić te latarenki. Serio, namęczyłem się fest, nie? No i dobra, no i zrobiłem to zadowolony, no i tak mija jeden dzień minecraftowy, drugi dzień minecraftowy, no i w nocy nigdzie się nie respią. Zadziałało, tylko że problem pojawił się taki, że po tej stronie, gdzie nie jest oświetlone, też się nie respią. I ja dopiero tak mi się klapka otwiera i takie, przecież moby i tak się na drzewach nie respią. Przecież i tak się moby na liściach, na drzewach nie respią. I ja takie, aha, dobra, to mi Nirrer ładnie spowodowało, że mi się tak klapka kurna przekręciła w głowie, nie? No i takie, o nie, o nie, ile czasu zmarnowałem, nie? No i ogólnie właśnie poza odcinkiem zmarnowałem kilka godzin, żeby właśnie zrobić te latarenki tutaj. Tu jest chyba już cała skończona, tak, tu jest już wszystko skończone. Tego już nie robiłem, bo mi się nie chciało, no ale dokończę to, żeby to już w miarę wyglądało. Tu są te platformy oświetlone. Tu akurat musiałem oświetlić, bo tu się moby respiły i wpadłem na pomysł, że akurat w tych miejscach będą te skrzyneczki, do których będzie leciały kaktusy, do których będą leciały kaktusy. Oprócz tego, co zrobiłem jeszcze poza odcinkiem? Zrobiłem coś bardzo, to bardzo troszeczkę czasochłonnego, ale no to akurat wyszło tak, że akurat poświęciłem czas poza w sumie, wiecie, jakby to określić. A, tu jeszcze nie zrobiłem. Akurat były lekcje, to akurat nie miałem co robić, bo wiecie, na lekcjach trzeba się skupić i akurat coś pożytecznego zrobić. No to tutaj zrobiłem taką z szyb ze szkła, taką jakby tutaj barierkę i to jest tak całe fajnie zrobione i to będzie ogólnie na każdym piętrze tak wyspa zrobiona i tu będą szły takie paski. Z tej strony będzie szedł pasek złota, tam chyba idzie pasek żelaza i to służy ogólnie do tego, żeby nabijać punkty wyspy i w każdym rogu będzie tak, tu chyba diamentowe są, nie? Czekajcie, cyk. O, widzicie? Tam są diamentowe, no ale że diamentów mam mało, to jeszcze tego nie robiłem. Zobaczcie sobie teraz jeszcze, zobaczcie, czy jestem na waniszu, nie jestem. Dobra. Tutaj nic się nie zmieniło. Tu chyba nadal nic nie dołożyłem, to jest wszystko jak w poprzednim odcinku. Nic a nic tutaj nie było ruszane, jedynie sobie coś tam kopałem. Ogólnie nie przełączyłem sobie dźwięku na słuchawki, więc sobie i tak je zdejmę, bo to i tak mi nic nie da. Zapomniałem przełączyć na odpowiedniego jacka. Dobra, no i co? Idziemy na samą górę i dzisiaj już pokażę Wam, jak będziemy ustawiali u góry te kaktusy. Mam to, co nam się powinno przydać, mam kamienne cegły, mam piasek, tu jeszcze trochę tych latarenek mi zostało i mam akacjowe pień. Zrobimy to z akacjowych płotków. Chciałem z dębowych, bo dębowe płotki tutaj robiłem z dębowych. Wyglądają zdecydowanie fajniej, ale tak mówię, dobra, no jak mam tyle tych akacji, to nie będę specjalnie kupował drewna, żeby płotki robić, nie? Dobra. I teraz tak, bardzo ważna rzecz, żeby to jakoś sensownie zrobić. Przede wszystkim musi być kratka odstępu. I teraz tak, nie robimy tego tu od razu, tylko zrobimy na tym poziomie. Wydaje mi się, że ten poziom będzie ok i na tym poziomie już będą wszędzie kaktusy. O, sobie zaznaczę jeszcze tutaj, cyk i dobra. Oj, jeszcze sobie tutaj zostawię. No ej, weź się tu zniszcz tutaj i tu się... Dobra, i tu się zniszczył, ok. No i tu będzie już pierwszy kaktus i tu będzie drugi kaktus. I jak to będzie wyglądało? Robimy sobie takie coś i będziemy musieli sobie robić to w ten sposób. To naprawdę będzie czasochłonne i ogólnie zastanawiałem się, jak to zrobić. Czy zmieniać poziom wraz z zmianą poziomu tego, czy zostawić to w jednym pasku. I uznałem, że zrobię to w jednym pasku. Ja już Wam tłumaczę dlaczego. Jak zrobię sobie to wszystko w jednym pasku, w ten oto sposób, zaraz zobaczycie, jak to wszystko dokładnie, o co mi chodzi, bo możecie nie wiedzieć, ale to zaraz się wszystkiego dowiecie. Zrobimy to sobie w jednym paseczku. Cyk, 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 lecimy. Ogólnie szkoda, że nie zrobiłem jeszcze tutaj lejków, bo będzie mi bardzo strasznie dużo tych kamiennych cegieł uciekać, a w sumie nie chciałbym ich za dużo tracić. Dobra, i teraz tak, czym jesteśmy... Dobra, i tu będzie koniec, ok. No i zobaczcie teraz, mamy jeden pasek. Mamy jeden pasek z tej strony i teraz ja sobie niszczę tutaj już po jednym bloczku, bo na tych bloczkach będzie sobie piasek. Jeżeli zmieniałbym poziom, żeby to wszystko tak powiedzmy fajnie wyglądało, że tutaj nie tylko, że woda zmienia poziom, ale i wszystkie platformy z kaktusami, to naprawdę bym się zarąbał w robocie. Dlatego, że nie mógłbym sobie zrobić takiego paska, Tylko musiałbym, kurczę, obniżać ten poziom. To by było fest. To by fest nie oddało po prostu. I teraz patrzcie, i teraz sobie dajemy piasek na każdym tym bloczku, co tu sobie tak odynda, że tak bym to określił. Ciach, ciach. No i to jest, wiecie, taka robota, prosta robota, trochę czasochłonna, więc ja sobie to po prostu będę robił w wolnej chwili i ta kaktusiarka, właśnie, tylko zanim w ogóle ją całą skończę, to jak dzisiaj już troszeczkę tych platform z kaktusami zrobię, to ja od razu będę sobie chciał dać tłoki, od razu, znaczy tłoki, lejki, żeby tu już były lejki, żeby już ta kaktusiarka działała. Przede wszystkim tu będzie wszystko w szkle. Tu będzie wszystko w szkle, z tego względu, żeby te kaktusy czasami nie wyskakiwały tutaj gdzieś za bloki, gdzieś się bawiły, to to wszystko będzie oszklone, to naprawdę będzie fajnie wyglądało, ale to całe oszklenie będzie robione poza odcinkiem. No 1 do 1 jak tu macie, nie? To wszystko też jest tu ze szkła, to będzie 1 do 1, tak jak zrobiłem już. I teraz tak, jak mamy tą jedną platformę, możemy sobie w sumie jeszcze zrobić drugą. Idzie noc, ja sobie wpiszę dzień. Zrobimy sobie cyk, cyk. Weźmiemy sobie jeszcze, zrobimy jedną platformkę. No i ogólnie w tym odcinku nie zrobimy nawet, może chyba 4 nawet nie zrobimy, może nawet 5 nie zrobimy. To już jest odcinek 7 minut, a my dopiero w sumie zrobiliśmy jeden rządek, ale chcę wam już w dzisiejszym odcinku pokazać, jak takie coś się buduje, jak to będzie wyglądało. I dobra, budujemy sobie to ładnie. Będę musiał iść chyba po kaktusy, żeby wam w ogóle pokazać, jak to ogólnie będzie działało, bo niektórzy może nie wiedzą, może niektórzy nie grają na Skyblockach i takiego czegoś nigdy nie budowali. Przyznam się wam szczerze, że w takiej skali, jak chcę zbudować to tutaj na tej wyspie, to nawet nie budowałem na takich publicznych serwerach, na których grały, nie wiem, no grałem na Skyblockach, gdzie grało 700-800 ludzi, był taki jeden kiedyś potężny Skyblock, bardzo go youtuberzy wypromowali, tam za reklamę naprawdę bardzo duże pieniążki dawali z administracji. No, on próby czasu nie przetrwał, już go nie ma. No ale jak właśnie na takim Skyblocku, gdzie 600-700 ludzi grało, gdzie naprawdę to ja nawet tam nie zrobiłem takiej kaktusiarki dużej, jak tutaj robię na naszym takim prywatnym, sobie takim cichym YouTube'owym serwerku, nie? Dobra, no i zobaczcie, mam takie coś. Ojej, dobra, a w sumie dobra, że zeskoczyłem. Użyjemy sobie feeda. I poszedłbym w sumie po kaktusa. Poszedłbym w sumie po kaktusa gdzieś tam na dół, żeby już wam pokazać, jak to będzie działało. No i widzicie, tutaj jest trochę, to jest już trochę jaśniej w sumie. Wiecie, no nie musiałem tego robić, totalnie tego nie musiałem robić i to jest mój błąd, że ja o tym w ogóle pomyślałem. Nirrer mnie troszeczkę też zmylił, ale plus jest taki, że to naprawdę spoko wygląda, jak naprawdę tutaj takie ładne jakby są, wiecie, latarenki takie zwisają sobie z góry, to wygląda całkiem spoko. Mamy 7 kaktusów, więcej nie... A, mam więcej, dobra, więcej już tu nie mamy. Wezmę sobie w sumie to drewno, może się przyda.
Kamienne cegły też by się przydały, ale dobra, już kit. O, mam Isa u góry, więc nie muszę daleko chodzić sobie tam, gorzej z zejściem. Później sobie będę i tak tego home'a przenosił, żeby on na dole działał. Okej, no i zobaczcie, dajemy sobie kaktusy tu, tu i sobie robimy, cyk. Teraz tak, otworzymy sobie crafta od razu i craftujemy płotki. Craftujemy sobie płotki. Płotki craftowało się z patyków. Poczekajcie, bo ja nie pamiętam, jak się craftowało płotki. Tak się robiło furtki, a tak się robiło płotki, z tego co pamiętam, tak, a tak się robiło płotki, okej. Bo już ja ciągle mylę, nie że zapominam, tylko ja zawsze furtkę mylę sobie z tym. I dobra. Teraz robimy sobie takie o coś. I ojej, trochę mnie te kaktusy będą biły. No i ogólnie w ten sposób to będzie wyglądało. Że tutaj ten kaktus jakby będzie od razu się ścinał. I ogólnie plus jest taki, że wystarczy jeden na te dwa, nie? Więc to nie będzie w niczym mi tu przeszkadzało. I następna platformka będzie na wysokości tej, widzicie? Tak będzie to, cyk. I już wam pokazuję. Tu jeszcze jedno, cyk. Robimy sobie piasek, cyk, cyk i tu będą kolejne kaktusy. I tak to ogólnie będzie wyglądało. Tak to będzie wyglądało i będziemy się tak pieli ku górze, ku górze. I mam nadzieję, że to tu zrobiłem dobrze, nie? Jeszcze sprawdzę sobie. Tu jest płotek i on sobie będzie tak. No i widzicie, i to wszystko będzie w ten sposób działało. Będzie mi potrzebna naprawdę dobra siekiera, bo zobaczcie, ja sobie to po prostu będę prowadził w rządku, tak samo jak prowadziłem tego stone'a. Teoretycznie nie musiałbym tych płotków niszczyć z powrotem. Teoretycznie one by mogły zostawać, tak? No ale wiecie, no... Ale wiecie, to mi tak kurczę... No nie, że mi szkoda, ale tak jakoś nieestetycznie według mnie to by wyglądało. Wolę sobie to niszczyć i sobie to, żeby to wyglądało tak, jak powinno. No i widzicie, i tak będę robił każdą platformę, każdy rządek. To jest naprawdę, ale naprawdę trochę roboty. I między tą robotą, jak już te kilka kaktusów mam, muszę z jednej strony już zrobić system zbierania tych kaktusów. Z dwóch względów. Przede wszystkim chcę już zarabiać pieniądze z tych kaktusów, że z każdego rządku będę już zasiewał nowe kaktusy i będę sobie już zarabiał pieniądze, ale z tego względu, że ten stone i te wszystkie płotki, których nie podniosę, będą mi ładnie leciały do skrzynek, nie? Czyli jakby sobie tutaj sporo, sporo zaoszczędzę budulca. A płotki i cegły są dosyć, no nie, że jakieś cenne niesamowicie, no ale wiecie, nie ma co marnować pieniędzy, tym bardziej, że zostało mi 8000 z tych tam, miałem tak, 40 ileś dostałem chyba właśnie od Kuby, później jeszcze sam zarobiłem trochę, całkiem sporo, tam sobie kopałem tylko kobla i sobie tam selowałem. <laughs> Zobaczcie w sumie DS, zobaczcie cenę kobla. Gdzie jest cobblestone bruk?
785 już bruk kosztuje, więc też ja go trochę sprzedałem, dużo osób właśnie jeszcze bruk sprzedaje. Jak dojdzie do tysiaka, to już cena będzie zmniejszona, nie? Tak sobie postanowiłem, że do tysiaka niech się jeszcze bawią, nie? Ale później im to usunę. Dobra. Cyk, sobie podniosę to. No i widzicie, no i to nie jest jakaś trudna robota, bo przyjemna jest całkiem, nie? Sobie tak cykacie i sobie, kurczę, kładziecie te płotki, nie? No ale faktiko trochę musicie się tutaj nabiegać. No i zobaczcie, no i to jest pierwszy rządek jakby zrobiony. To jest pierwszy rządek zrobiony i możecie iść już na drugi, jak sobie będziecie to kiedyś na przykład budowali. Ja tu jeszcze mówię, będę robił szkło, tu całe dookoła, tak jak tam na dole. Szkło jest całkiem tanie, zobaczcie sobie, DS, szkło, ja sobie kupuję to ten i zobaczcie, no 100, 105 za stack, to nie jest jakoś tragiczne, no nie? Macie w sumie 10 stacków za tysiaka, to nie jest aż taka tragedia cenowa. No i dobra, no i idziemy ku górze. Troszeczkę tutaj popsułem. O, wskoczymy sobie tak, cyk i cyk. No i zobaczcie, jesteśmy tu. No i budujemy sobie. Teoretycznie moglibyśmy nawet sobie od razu, natychmiast to zabierać, bloczki, widzicie, w ten sposób. No ale ja sobie zrobię, że po prostu tak. Teoretycznie mógłbym ciągnąć te dwa rządki od razu, teoretycznie. Wydaje mi się, że to nie byłoby problemem dla mnie, żebym sobie robił tak i teoretycznie aż się tak nie nabiegam. To jest akurat dobry pomysł, żebym sobie dwa naraz budował. Cyk i zobaczcie. No i tak to będzie wyglądało, tak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy czasami jeszcze niepotrzebne są pochodnie na tych kaktusach. Jestem skłonny stwierdzić, że są potrzebne. Nie jestem pewny, ale chyba te pochodnie sobie w sumie dołożę na każdym bloczku chyba. Albo sprawdzę później, czy te kaktusy pochodni nie potrzebują, ale pamiętam, że kiedyś chyba miałem problem, jak właśnie pochodni nie było. Ale nie chcę gadać głupot w sumie. To jest do sprawdzenia, czy one będą rosły, czy nie będą. I tyle, nie? Dobra, no i zbliżamy się ku końcu w sumie tego rzędu. Cyk, cyk, cyk. No i na razie ograniczę się w sumie, ja wam tu tylko na odcinku pokazuję, że ten drugi jakby buduję, nie? Ale jakby jak będę budował sobie resztę rzędów, to po prostu na dole, nie? Że w tym pierwszym rządku nie będę budował dwóch, jak jest teraz, tylko dwóch pięter. O, porządki to, bo źle określiłem to, że będę po prostu nie budował drugiego piętra, jak teraz wam buduję, tylko się skupię na tym pierwszym pięterku i sobie po prostu będę tamto rozprowadzał. No bo po co mam robić drugie piętro, jak jeszcze nie mam pierwszego skończonego, nie? Tylko wam to teraz chciałem na odcinku pokazać. No i jak tak spadnę, to muszę sobie, kurczę, lecieć tam i sobie jeszcze raz tam wchodzić, nie? Cyk. Wchodzimy sobie. A, tu są bloki złota, nie? Nie wiem, czy wam... No, pokazywałem wam chyba bloki żelaza, diamentów, no a tu z tej strony mam właśnie złota. Dobra, cyk, wchodzimy sobie tutaj, ciach i dobra, jesteśmy. No i dobra, i sobie niszczymy teraz ten rządek, ciach No i jakoś ta robota będzie leciała, nie? Dobra. Niszczymy sobie teraz te cegiełki. I właśnie, i te cegiełki teraz by mi ładnie do lejków leciały, ale nie lecą. A i właśnie. O, bo tu akurat koniec, nie zauważyłem. Jak tutaj biegłem, teraz tą ścieżką co lecę, to jak mogliście zauważyć, bystre oko, że podniosłem właśnie kamienne cegły. I właśnie, teraz będę chciał to właśnie to szkło budować, żeby właśnie z tych kaktusów, te kaktusy nie wylatywały poza granicę. Mógłbym przenieść jakby po prostu te kaktusy w tą stronę i bym wtedy nie musiał jakby robić tego szkła obok, żeby te kaktusy się trzymały, ale żeby estetycznie zachować całą jakby styl wyspy, że każde boki są takie zrobione ze szkłem i w ogóle, no to sobie będę to szkło budował. Dobra, lecimy sobie z tym piaskiem, cyk, ładnie sobie robimy to, ziup, ziup i widzicie, to można w sumie sobie prawie, że pamięć taką mięśniową zrobić, po prostu w odpowiednim czasie klikacie, to już w sumie wiecie, jak klikniecie kilka razy, to już wam się prawie sam palec klika w odpowiednim momencie, bo tak w sumie to wszystko działa. Tak samo jak w CS-ie, nie? Że wiecie, jak strzelacie cały czas jakby tak w głowę celujecie i to wszystko, to pamięć mięśniowa później sama działa na tej zasadzie, że wam celuje. No nie, że wiecie o co chodzi, nie? Ci, co grają w CS-ie, wiedzą, że właśnie aima w ten sposób się ćwiczy. Ja już trochę w CS-a nie gram, ale coś tam jeszcze zostało. Dobra, no i teraz sobie budujemy tu, o, cyk, no i robimy kolejne to. No i dobra, jest w porządku, jest w porządku. I robimy sobie kolejne płotki. Ja sobie tutaj to od razu usunę. Z płotkami akurat wolę od razu usuwać. Jakoś tak, nie wiem, z płotkami mi jest wygodniej usuwać niż ze stone brickiem. Nie wiem w sumie z czego to wynika, ale w sumie wynika to pewnie z tego, że tu mam jakby jeden rządek tego i mi jakoś tak na razie jest poręczniej, nie? Dobra, budujemy, budujemy, cyk. Ile tam odcinka mamy? 18 minut, to jeszcze pewnie dokończymy to i zaczniemy sobie kolejny rządek robić. Oczywiście na dole. I będziemy pewnie kończyli, nie? Ojej, poza odcinkiem naprawdę będę miał dużo pracy, żeby to wszystko ładnie wam tutaj pokazać w następnym odcinku. No w następnym odcinku chciałbym już wam w sumie pokazać, kurczę, no fajnie by było wam pokazać już jedną jakby skończoną stronę, nie? Naprawdę by fajnie to oddało. Albo w następnym odcinku bym wam pokazał, jak buduję ten mechanizm. Też to jest wariant, też to jest wariant, no ale to nie będzie raczej nic ciekawego. Jedyne, nad czym się zastanawiam, ale też wam mówiłem w poprzednim odcinku, że zastanawiam się nad tym, czy użyć lejków tutaj, czy użyć lejków, czy sobie to zrobić za pomocą wody, że po prostu woda by transportowała to do jednego lejka, zamiast używać na przykład tutaj 30 lejków. Z tego względu, że lejki dość, że mi level wyspy obniżają, no to jeszcze wiecie, nie? W ogóle zobaczmy sobie is level.
I stop. Cyk. Czy jestem pierwszy w topce? Nie, nie jestem w pierwszej topce, jestem obecnie w drugiej, ale ogólnie się zdziwiłem, bo dnia wczorajszego, po tym wszystkich moich pracach, byłem chyba pierwszy w topce i naprawdę się cieszyłem, bo miałem zapas 500, 600, nie? No i na Discordzie to ogłosiłem, że S gracze, nie? I nagle Kuba wbił 1400 wbił, nagle wbił Dildo i wbił, kurde, 919, więc no ładnie tutaj panowie tryhardują, więc ja ich tutaj już nie podpuszczam do walki, ja sobie na razie będę takim cichym żuczkiem, jak mi te wszystkie fabryczki tych kaktusów, tego wszystkiego zaczną działać, a ja ich prędzej czy później, kurczę, zsieknę na tym skyblocku, nie? Tak, połknę ich totalnie, nie będą mieli podjazdu. No ale żeby tak się stało, to jeszcze dużo roboty tutaj na wyspie przede mną. Dobra, budujemy sobie kolejny rządek. Tu sobie mogę zniszczyć, cyk, o, dobra. O, zniszczyłem nawet i tutaj już na początku. I budujemy, i budujemy sobie, dobudujemy się do końca. Postawimy chyba piasek i to będzie chyba na tyle. Tutaj widzicie sobie gracze grają i sobie kurczę tutaj coś robią. Widzicie, Kuba Swip, Nirrer VIP. Tylko Nirrer kurczę dostał zadośćuczynienie, on tego VIPa nie kupił cwaniak, bo bardzo zła rzecz na serwerze u nas nastała, że jego dom na survivalu, bo my mamy takie, wiecie, no, u nas na serwerze jest family friendly content, nie ma takiego czegoś, że kurczę komuś palicie domek, wykorzystujecie jakby błędy kuboidu, że przykładowo gdzieś tam coś może się zapalić, nie? No bo jakby pójść do kogoś i na przykład podpalić coś na działce, czy na przykład otworzyć, zniszczyć, nie możecie, nie? No ale jak ktoś na przykład dookoła działki już kuboida nie ma i zrobili na przykład Nirrerowi wielki, kurczę, mur kobla, lawy, wody, tego wszystkiego, to tam działka i tak zaczęła wtedy płonąć, to wszystko. No i Nirrer za takie wszystko właśnie dostał VIPa od nas, od administracji, takiego zadośćuczynienia, bo u nas na serwerze nie ma miejsca na takie złe rzeczy, u nas wszyscy muszą się czuć fajnie na serwerze, budować sobie i to jest najważniejsze. My tutaj się nie zabijamy, nie ma czegoś takiego, my tutaj sobie miło gramy, budujemy i widzicie, wszystko widzicie na odcinkach, jak to tutaj u nas na serwerze jest. No i to chyba w sumie na dzisiejszym odcinku już by było na tyle. Zrobiliśmy 3 rzędy, znaczy no prawie 3, bo jeszcze tu płotki i w sumie zrobiliśmy jeszcze 2 u góry, także całkiem spoczko. No i to będzie tak to wyglądało. Uff, trochę zrobiliśmy. Dobra, dzięki wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. O, tu tak kurczę, do miniaturki będzie, co? Zobaczymy, jaka miniaturka będzie. Tu, piękna jest do miniaturki, no. Dzięki wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie lajka, subskrypcję i pamiętajcie o komentarzu i wbijajcie na serwer IP macie w opisie. Do następnego, cześć!